Z ziemi tajskiej do Polski, z tej strony Paweł Frączyk. Zapraszam na kolejny odcinek, kolejny dzień przygotowań Poloneza. Dzisiaj już jestem sam, rano odwiozłem Grzegorza na lotnisko. Smutno, smuteczek, ale co zrobić? Szybko zleciały te dwa tygodnie. Dotarły do mnie używane wtryski. Patrząc na to, jak są ubrudzone, pełne oleju, nie wróżę im świetności. Jadę zawieźć to, znalazłem na Phuket kogoś, kto regeneruje. Zawiozę najpierw te cztery, zobaczymy, czy uda się je naprawić. Patrząc od tyłu samochodu, już tutaj pomału poskładane. Porobiłem do końca wygłuszenie pod kołem zapasowym. Wiązka tam jest spięta, koło wrzucone, jakieś takie drobne dziurki poklejone taśmą. Będę musiał jeszcze śrubki tylko ogarnąć, jakieś wkręty nowsze. Zamontowany jest nowy płyn od spryskiwaczy, w sensie nowy pojemniczek z płynem. Na razie zostawiam wycieraczkę, silnik taki jaki jest. Mam zapas, ale to już wiedziałem, że tam będzie troszkę inny trzpień. Może poszukam sobie inne ramię, które będzie pasować, jakieś tutaj lokalne. Natomiast to w tej chwili działa. Zostają mi kable, ale sprawdzę jeszcze te stare. Może będą działać, a jak nie, to się położę nową wiązkę. Poskładałem już drzwi z prawej strony, nie robię szyby. Tutaj się robi już coraz większy porządeczek, ale właśnie chyba nawet puszczę ten przewód razy dwa, tak, że tak powiem, prewencyjnie. Jak już jest rozebrana podłoga, może coś tam się jeszcze z tego wykorzysta w przyszłości. Wtedy już zamkniemy komputer, wykładzinka, wjeżdża konsola i temacik tutaj, myślę, jutro już będzie skończony. Wrzucimy fotel, będzie pięknie ogarnięte. Jeszcze głośniki będę musiał poszukać, takie owalne, nieokrągłe na, na wnęki. Tutaj w sklepie byłem miejscowym, nie mieli audio. No niestety przyszły jakie przyszły wtryski, ale znalazłem na Google Maps całkiem niedaleko, dosłownie może z dziesięć minut jazdy. Zawiozłem wtryski, koszt pięćset batów od sztuki, dwa tysiące, powiedzmy tam z dwieście dwadzieścia złotych około. Mają być gotowe na jutro na dziesiątą rano, więc łącznie z zakupem to będzie około tam sześciu tysięcy. A nowe chyba patrzyłem, no to ponad tysiąc złotych trzeba by tam spokojnie położyć. Mam nadzieję, że zostaną zrobione super. No pan wyglądał dosyć sensownie, ten warsztacik widziałem, też leżały u niego inne wtryski, nie chciałem tam z kamerą mu biegać. Jeżeli zrobi je super, no to one wskoczą prawdopodobnie zamiast obecnych. Sprawdzimy, jak silnik będzie pracował i następnie zawiozę mu Te, które są w tej chwili w silniku i będą na zapas na podróż. Grzegorz to, co miał zrobić, to zrobił. Na razie mamy temat do jesieni chyba zamknięty. Ładnie wszystko jest poizolowane. Mam taką nadzieję, że uda się dojechać tym samochodem do Kambodży. Jutro rano jeszcze podjadę do urzędu transportu, zapytam się, wezmę książkę, pokażę zdjęcia, upewnię się, że nie muszę mieć jakichś dodatkowych tutaj pozwoleń na wyjazd starszym samochodem. Pewnie gdzieś na tydzień czasu około. Cuda zaczęły się dziać, odkąd wyjechał Grzegorz. Odwiozłem go wczoraj rano, przedwczoraj rano na lotnisko. Postanowiłem w międzyczasie składać wnętrze Poloneza, ponieważ deska jeszcze była ściągnięta na zewnątrz. W tej chwili już samochód wygląda o tak. Prawie wszystko poskładane, została już naprawdę końcówka, przykrycie zegarów, tutaj posprzątać. Co śmieszne, za każdym razem jak przykręcam konsolę dookoła skrzyni biegów, wychodzi to jakoś całkiem inaczej, tam są, wiecie, jakieś customowe śruby i tak dalej, no ale powiedzmy, że to się trzyma. Jestem mega szczęśliwy. W Polsce być może poszukam oryginalną klapkę na głośnik, albo na razie jakaś inna deseczka tam wpadnie. Pociągnąłem sobie też kable do tyłu na głośniki, kabel od kamery, ona na razie leży. Jak już wzdali w zestawie do tego car audio, w sensie nie car audio, tylko tabletu takiego, który się wstawia tam z przodu. No to kamerkę gdzieś wypuścimy może pod noskiem przy rejestracji. Why not? Idziemy z duchem czasu, co by tyłem już nic nie klepnąć. Tak jest. Natomiast na live'ie w czwartek on zaczął się coś trochę krztusić. Myślałem, że mało paliwa, dolałem mu z osiem dziewięć litrów, no ale dzisiaj taki sam objaw. Odpaliłem go, pochodził może z piętnaście sekund. Klek, klek i pff, i kicha, nie? I kręcicie. Jest takie strzał, jakby złapał zapłon i gaz, złapał zapłon i gaz. I nie mam pojęcia, co to jest. Nie mieliśmy takich objawów wcześniej, jak był Grzegorz. No nie wiem, cewki chyba są ok. Będę musiał tu zaraz popatrzeć. W międzyczasie wymieniłem, coś po. Wymieniłem, już jest nowy czujnik położenia przepustnicy. Wstałem wtryski po regeneracji i co ciekawe, na razie zamontowałem na próbę, ale dali mi, też ciekawe, bo to było w jednym worku, ale nie zwrócili uwagi na dwa różne numery. One pasują średnicowo, natomiast no zobaczę, jak coś się będzie tu lało paliwo, to będę musiał podjechać. Generalnie właśnie na starych też ta gumka tak zachodziła na rant, a trzy są takie, które nie dochodzą. Zobaczymy. Skręciłem na razie listwę. No i co, spróbujmy go zakręcić. Wczoraj jak miał takie problemy, to poczekałem kilka minut, w końcu odpalił. Jak odpalił, to nagle już zaczął dobrze chodzić.
I przejechałem się parę kilometrów bez problemu. Nie wiem, czy coś się mu wieszało na komputerze. Wszystko posprawdzane. Paliwo generalnie krąży na wlocie i na wylocie przez listwę. Jeszcze podejrzewam, że może filtr, filtr paliwa się gdzieś zatyka, no ale to paliwo przepuszcza. Kurczę, tu ładnie jest. Dobra, chyba mu leci paliwko. Co tu się teraz wydarzyło? No dobra, paliwem zalało. Ale jakiego on strzała dostał świrniętego. Ale dostał normalnie wściekłego diesla, nie? Jakby tak dziwnie zapieprzał. Okej, okazało się, że źle wkręciłem wtryski. Teraz jest wszystko elegancko poprawione. Silnikiem troszkę to lepiej, ale zobaczymy. Wydaje mi się, że pracuje ładniej. Czy coś tu strzela z tyłu? No trochę wiadomo, kopci jeszcze. Troszkę oleju. Poczekajmy, aż się ładnie silniczek nagrzeje i zobaczymy, czy zrzuci z obrotów. Zrobimy rundę testową. I jestem na testowej jeździe Polonezem. Wczoraj wieczorem jeszcze podłączałem wszystkie czujniki, popodczepiałem na chodzącym silniku, jakoś się unormował. Podkręciłem mu trochę jeszcze dawkę na wolnych obrotach, tam przy tym takim okrągłym od przepustnicy otwarcia, tak? Tam gdzie pedał gazu otwiera. Wydaje mi się, że teraz się w miarę unormował. Trochę wali, wydaje mi się, zbyt bogatą dawką, tak jak zanim zaczęliśmy naprawę. Ale na razie tak zostawię. Trzyma ładnie temperaturę poniżej dziewięćdziesięciu stopni. No fajnie tutaj prędkościomierz działa, pokazuje dziesięć kilometrów mniej. Paliwko jest, lampka się nie świeci od ciśnienia. Zegarek jeszcze dostanę w Polsce. W tej chwili jest uruchomiona klima, jak ją wyłączę, to ma trochę wyższe obroty. No i gitarka, no. Przejechane teraz kilkanaście kilometrów. Odpłukać na razie bez żadnych problemów, nic nie gaśnie, ładnie chodzi. Poskładam go do końca. Jutro jeszcze Myślę, że zrobię tłumik, żeby on tak nie buczał. W sensie tam te dziury na końcu, ale chyba zostawię mu taki normalny. Czy zostawię właśnie. Wymienię ten buczący na normalny tłumik. Nie działa niestety czwarty bieg. Trudno, najwyżej pojadę do Bangkoku albo do Kambodży osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt na godzinę na trzecim biegu, żeby go jakoś tam super nie obciążać tego silnika. Jesteśmy w lewym nadkolu, tak? <laughs> Z przodu. Zamontowany nowy klakson. Tutaj jest low, niskie tony. Już ogarnięte. Zauważyłem, że Grzegorz mi wyprowadził tutaj rurkę odpływową ze zbiorniczka. No i spoko, dałem tylko trytką, żeby była niżej. I ta woda sobie w razie czego będzie gdzieś tu skapywać na dół. Jestem w Polonezie. Przyjechałem pod e, department, czyli Wydział Ruchu Drogowego na Phuket. Idę się zapytać, czy potrzebuję jakieś dokumenty, aby móc wyjechać Polonezem do Kambodży. Słynne miejsce, w którym stoi się w kolejce, tak jak po prawej stronie, w oczekiwaniu na techniczną kontrolę podczas rejestracji samochodu po zakupie, jeżeli auto jest używane. Idziemy się zapytać, czy trzeba coś ogarnąć, aby móc wyjechać Polonezem do Kambodży. Uwielbiam wypełniać dokumenty, gdzie niczego nie rozumiem. Pani tylko postawiła krzyżyk. Proszę wypełnić imię, nazwisko. <laughs> Zobaczymy, co dalej. Musiałem przygotować też kopię paszportu i kopię e, książeczki pojazdu. Jestem już po przeprawie papierkowej w urzędzie. Musiałem zostawić e, książeczkę pojazdu, taką niebieską. Zapłacić pięćdziesiąt pięć batów, czyli około sześciu złotych. No i mam zjawić się jutro o dziesiątej trzydzieści rano. Jestem ciekaw, może mi przygotują tablice eksportowe. O, takie właśnie jak macie tutaj. Takie żółciutkie z napisem Thailand. W sumie byłoby fajnie mieć takie blaszki. Nic nie mówiła pani, że mam przywieźć swoje stare lub coś w tym stylu. Przyjadę tak czy siak jutro pewnie Polonezem znowu. Rozjeżdżam go. Zauważyłem rano, że miał problem z podpaleniu. Wydaje mi się, jak leci dym z uszczelniaczy, który ścieka na tłoki i on przepala. Widocznie chyba sonda lambda świruje i może podaje złe jakieś tam, wiecie, parametry na silnik, ale trzeba mu dać chwilę pochodzić i on się normuje i jest wszystko super. I cóż, wracam do domu. Zobaczmy, jak pali.
Elegancko pali. Jak nie wyskoczą jakieś niespodziewane przeszkody, no to wszystko wskazuje na to, że za trzy dni startuję do Kambodży. <laughs> Ale jazda. Polonezem z Tajlandii do Kambodży. Trzymajcie kciuki. I jesteśmy kolejnego dnia pod Urzędem Transportu. Wtorek, poranek. Wczoraj dostałem karteczkę, że mam się pojawić dzisiaj po odbiór czegoś. Czego? Nie mam zielonego pojęcia. Chodźmy do środka, sprawdźmy i przekonajmy się, za co wczoraj zapłaciłem sześć złotych. I jestem już po wizycie w Urzędzie Transportu. Otrzymałem kilka rzeczy. Między innymi taką różową książeczkę. Jest to International Transport Permit. Zaznaczony jest Passenger Car, napisane oczywiście brand jest Fiat brązowy. <laughs> Jakby ktoś nie wierzył, pokazuję. Fiat brązowy, numer silnika, oczywiście kierownica jest po prawej stronie, dwie osi, osie, waga jest tysiąc pięćdziesiąt kilo, seat capacity siedem, też jakby ktoś nie wierzył, pokazujemy siedem miejsc siedzących. E, numer silnika, cztery cylindry, dwa litry, sto trzydzieści dwa konie, tak ma wpisane. Dostałem super wlepy, sobie chyba przykleję na tył i na przód. A jutro po południu pod wieczór startuję w kierunku Bangkoku, gdzie w piątek będę się widział z kimś z ambasady na wspólnym pamiątkowym zdjęciu.